Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie. To jedno ze zdań, którymi Polacy nałogowo torturują obcokrajowców uczących się języka polskiego. A jeśli zastanawialiście się kiedyś, jakie są łamańce językowe w języku wietnamskim, to dowiecie się za chwilę. A więc, moi drodzy, do dzieła. Pierwszy wietnamski łamaniec językowy. Najpierw powiem wam go po północno-wietnamsku, a później po południowo-wietnamsku. Będzie drobna różnica w wymowie. Najpierw północno-wietnamski, brzmi to mniej więcej tak. Hôm qua quả nói qua qua mà không qua, hôm nay quả nói không qua mà qua qua. A teraz po południowo-wietnamsku, czyli tak jak się mówi w Saigonie. Hôm qua quả nói qua qua mà hôm qua, hôm nay quả nói hôm qua mà qua qua. I to znaczy mniej więcej tyle, że wczoraj powiedziałem, że przyjdę, ale nie przyszedłem, a dzisiaj powiedziałem, że nie przyjdę, ale przyszedłem. Drugi wietnamski łamaniec językowy. Teraz, moi drodzy, to jest od środkowego Wietnamu przez południe aż po deltę, ponieważ jest tutaj słowo hot, hot vịt, to znaczy jajko kacze, ale to nie jest tak jak na północy Wietnamu się mówi trứng vịt, tylko hột vịt, ale to jest praktycznie to samo, tylko inaczej się mówi, bo inny region po prostu. Więc teraz, moi drodzy, ten łamaniec językowy jest szczególnie uwielbiany przez Wietnamczyków do torturowania obcokrajowców, ponieważ jeśli się źle wypowie słowo lộn, lộn znaczy odwrócony, bo tutaj chodzi o jajko z zarodkiem, kacze jajko z zarodkiem, ono się mówi pomylone lub odwrócone, ponieważ gdy wrzuci się je do wody, to ono wypływa na powierzchnię i się obraca, czyli tą większą, grubszą częścią, grubszym końcem jest odwrócone do góry, dlatego odwrócone lộn. Jeśli wypowiemy źle to słowo, to powiemy <clears throat> bardzo niecenzuralne słowo oznaczające pewną część ciała kobiety. Nie jest dobrze to mylić, a Wietnamczyków to bardzo bawi. No w każdym razie, łamaniec językowy brzmi mniej więcej tak. Luộc hột vịt lộn, luộc lộn hột vịt lạc, ăn lộn hột vịt lạc, luộc lại hột vịt lộn, lại lộn hột vịt lạc. Znaczy to tyle, że gotuję jajko z zarodkiem, pomyliłem, ugotowałem inne kacze jajko, zjadłem później to odwrócone, znaczy to pomylone jajko, ale to pomylone w sensie to niewłaściwe, po czym ugotowałem znowu jajko odwrócone, czyli to z zarodkiem, po czym znowu pomyliłem i zjadłem to jajko niewłaściwe.
Trochę skomplikowane, prawda? No trudno. Trzeci wietnamski łamaniec językowy. To jest drugi łamaniec językowy ulubiony przez Wietnamczyków do dawania obcokrajowcom, żeby sobie przeczytali, najczęściej przy piwie, żeby można się było pośmiać z wymowy obcokrajowców, ponieważ tutaj jest słowo buổi. Buổi znaczy pora, pora dnia, czyli tam popołudnie, buổi chiều, wieczór, buổi tối. No i tutaj problem jest taki, że wymawiając słowo buổi w niewłaściwy sposób, zamiast tonu pytającego w innym tonie, o którym będzie kiedy indziej, to z kolei oznacza część ciała, ale tym razem nie kobiety, tylko mężczyzny. A resztę już możecie sobie sami dopowiedzieć. W każdym razie pełne zdanie brzmi tak. Buổi trưa ăn bưởi chua, buổi tối ăn bưởi thối. I to znaczy, że w południe jadłem kwaśne pomelo, a wieczorem jadłem śmierdzące pomelo, takie już zepsute. Czwarty wietnamski łamaniec językowy brzmi mniej więcej tak. Chị lặt rau rồi luộc, em luộc rau lát rồi. Była chwila zawahania, więc teraz muszę szybciej. Chị lặt rau rồi luộc, em luộc rau lát rồi. Znaczy, że ty, starsza siostro, obierasz warzywa, w sensie przebierasz warzywa, bo tutaj je się dużo zieleniny i trzeba ją przebrać, żeby wiedzieć, które te liście są zjadliwe, które należy odrzucić. To nie znaczy, że ty, starsza siostro, przebierasz najpierw warzywa, później gotujesz. A ja gotuję warzywa już przebrane. Piąty wietnamski łamaniec językowy. Ten jest najdłuższy ze wszystkich siedmiu, które dla Was dzisiaj przygotowałem i brzmi tak. Tâm tưởng tôi tỏ tình tới tú từ tháng tư. Thú thật tôi thương tâm thì tôi thì thầm thử tâm thế thôi. Znaczy mniej więcej tyle, że Tam myślała, że wyznałem miłość tu już w kwietniu, a tak naprawdę to jeśli kocham tam, to będę szeptał, sprawdzając jej reakcję na tę wieść. Szósty wietnamski łamaniec językowy. Moi drodzy, brzmi to mniej więcej tak. Bà ba béo bán bánh bèo bên bờ biển. Znaczy, że pani numer 3 to po prostu urodziła się jako druga w domu, dlatego numer 3, logiczne. Sprzedaje takie ciasteczka, pierożki bánh bèo na brzegu morza. Tyle. Proste, smaczne. A teraz, moi drodzy, ostatni, siódmy wietnamski łamaniec językowy. Brzmi on mniej więcej tak. Chồng chị chín chết, chị chưa chôn, chị chờ chuối chín, chị chôn cho chồng. Jak widzicie, tutaj z kolei problemem było to, że jest dużo głoski ć, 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 ć. Aczkolwiek zdanie jest jak najbardziej sensowne i brzmi mniej więcej tak. Mąż pani 9 zmarł, ale ona go jeszcze nie pochowała. Czeka, aż banany będą dojrzałe i wtedy go pochowa.
Takie trochę makabryczne, ale tutaj wiecie, w Wietnamie duchy, życie, śmierć, wszystko się jest normalnym elementem życia i całego kręgu tutaj życia, kolorowego wiatru i tak dalej, i tak dalej, jak Pocahontas śpiewała. No i po prostu to jest standardowa, normalna rzecz, że ktoś umiera i trzeba go pochować i banany tutaj akurat muszą być już dojrzałe, ponieważ banany stawia się na ołtarzyku przodków duchom. Jeśli chcecie posłuchać więcej o duchach, to zajrzyjcie tutaj, tutaj będzie link do innego filmu, akurat o składaniu darów duchom. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, to dajcie suba, dajcie lajka, dajcie znać też w komentarzach, co Was interesuje i o czym jeszcze chcielibyście się dowiedzieć na temat Wietnamu. A na razie dzięki i do zobaczenia. Cześć!